Włączyłem.
Kurwa, kumpel chciał mi pająka ptasznika sprzedać.
Pająka?
No.
A to gadałeś coś tam, że taki wielki.
Czy wiesz, maleńka, może, jak ciebie mi brak? Czy czujesz to, co ja, gdy jestem sam? Jestem opętany jak w niewoli pies. Kto jest temu winien, wie. Nie ma takich prostych słów, co oddadzą to, co boli mnie. Przeczucie mam, że jednak pyta ktoś, czy ta bajka się nie skończy źle. A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym
żyć.
Chodź, pokażę ci, czym moja miłość jest. Dla ciebie zabiję się. Żulia.
Ty, a wczoraj Karuc do mnie dzwoni i mówi, że ten, żebym mu poszedł bańkę na garaż wziął, bo paliwo, bo nie może samochodu zapalić.
Że? A to oddała mu Danuśka rower?
Nie rower, on Toyota jeździ.
A, Toyota.
I poszedłem z nim na garaż do C P N-u, kupił piątkę, pokręcił, pokręcił, zapalił i pojechał do Olsztyna do tej swojej dziewczyny.
O kurde. Karuc teraz miłość poczuł.
Ej, cicho, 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 cicho.
Majster wrócił?
Nie wiem właśnie. Nie ma takich prostych słów.
Prosty słów.
Kurde, tylko jedno mi zostało.
Karus poczuł miłość. Będzie jej śpiewał. A wszystko to, bo ciebie kocham.
Nie wiem.
Mam dużego nocha i nie mogę z siebie żyć.
Wrej se wrej,
Dubaj, Dubaj, Numa, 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 și dragostea din tei.
Duba, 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 ci purtę,
Salut, salut, unde haiduș. Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato.
Wow, wow. Za jeden uśmiech twój, za wszystko to, co mam.
Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie. Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. A widziałeś tego teledysk?
No.
Koleś na stacji.
A widziałeś taki taki szczupaczek tam?
Kurwo!
Ej, hura, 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 hura!
Na, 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 kurwa, byłem z tobą w dyskocie po cyskonosz. Ta baba, kurwa, z zalady mi mówi sześćdziesiąt pięć złotych, no kurwa, chłopie. Ja mówię, kurwa, pani, ja na budowie, gdzie mam za grosze, gdzie ja taki cyskonosz kupię?
Jakie grosze za osiem dych?
No. No to co? Kurwa, zapierdalam cały dzień, żeby jej stanik kupić. Niech pizda lata z gołymi cycami po klubokawiarniach. Kurwa. Jak myślisz, drewniak? Zostanę owocem jagubeli?
Ojo. Na truskawkę by się nadało.
Co bogatemu zabroni?
Tak jest.
Kasjerki to robią karierę, co?
Kasjerki to zabijają.
Kuźwa! A, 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 tam jestem.
Ząbek jestem.
Ząb! Ząb!
Ząbek, co ty tam teraz robisz? Co
Chłopcie, dawaj tutaj! Chodź, płytę przytrzymasz!
Nigdzie, nigdzie nie idzie, bo
Ząbek, a pójdziesz po piwo? Ale nie wypiłbyś!
Masz kasę?
No.
Jo?
A coś tu myślał? A ciekawe, o której majster wrzuci.
A on jeszcze raz gdzieś będzie jechał. To bym wieszali, Ząbka ci kasę. Ej, Ząbek! Ale my poważnie mówimy. Słyszysz? Ej, my poważnie mówimy. Jak on przyjedzie i pojedzie się ślad, to który by poleciał. Boi się zasraniec.
Nie bój się!
Hej maleńka, spójrz na misia,
który w oczach ma tylko białe łzy. Nieszczęśliwego białego misia On przypomni, przypomni chłopca ci.
Dupka ci.
Na chuj mi kurwa twoje kwiaty, na chuj mi kurwa twoje łzy, na chuj mi kurwa twe dramaty, na chuj mi kurwa jesteś ty. Więc nie wylewaj łez, proszę cię najgoręcej, spierdalaj jak najprędzej, kochana ma.
Co?
Mówię, młody nie potrzebuje się przyznawać, że jest pierdolnięty, bo o tym wszyscy wiedzą.
<laughs>
Mirek, chyba ci się tam do Nidzicy na Sienkiewicza śpieszy.
A jak to były te życzenia dla Andrzeja?
Mirek! Ile na świecie jest prawiczek, tyle rozjebanych piczek, ile szczęścia jest słodyczy, Kazik ci życzy. Jak Wisła płynie z Warszawy do Gdańska, ja ci chuj stoi jak lańca łańska.
Oj, ja nie wiem, czy ty kurwa kiedyś zmądrzeje.
Najebane to on ma, ale źle wymieszane.
E, fachowiec!
Odjebany owiec. Kurwa, ja się tutaj gibam, a się jedne w pizdu.
Siedzi, puka cały czas w jedno miejsce i nic więcej nie ma.
Zobacz, ile tu skute jest. Mirek! Miras! Ziemniaki wczorajsze odgrzałam! Kotletów narobiłam, śledzi zrobiłam! Ło!
Kocham.
O tobie, kochana,
o tobie
myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. Hej, hej, D J, łapiesz z nami fazę! Hej, hej, D J, za chwilę już to wszyscy razem! Hej, hej, D J, czego krzyczysz więcej? Nie ma na co czekać! W górę wszystkie ręce! Na, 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 na! Dobry D J tutaj gra! Tutaj gra dobry D J!
No, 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 no. Ja poczekam. Niech żyje wolność.
Uhu, i swoboda.
Wolność
Niech żyje zabawa
I dziewczyna młoda. Ty mi nie chce odchodzić to w ogóle tutaj.
Jak go... Z... A gdzie ty kujesz? Jak go zabierali, muzyka mu grała. Jego dupa kurwa często się puszczała.
O. Dobrze je, lubisz to, kochanie. Cipu, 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 ręka. Cipu, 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 ręka.
Kazik.